Księga Izajasza, rozdział 32. Oto król będzie rządził sprawiedliwie, a książęta będą się kierować prawem. Wtedy każdy z nich będzie jak osłona przed wichrem i schronienie przed burzą, jak potoki wód na suchym stepie, jak cień masywnej skały na ziemi spalonej żarem. Oczy tych, którzy patrzą, będą widzieć, uszy tych, którzy słuchają, będą słyszeć. Serca nierozważnych będą rozumieć, języki tych, którzy się jąkają, będą mówić płynnie. Wtedy głupca nie nazwie się już szlachetnym, ani o nikczemniku nie powie się, że zacny. Bo głupiec mówi głupstwa, a jego serce knuje niegodziwość. Dopuszcza się zła, mówi przewrotnie o Panu. Głodnego pozbawia pokarmu, a spragnionemu odmawia napoju. Nikczemnik postępuje podle, knuje intrygi, aby kłamliwą mową rujnować ubogich, chociażby biedak dowiódł swego prawa. Szlachetny zaś ma uczciwe zamiary i niewzruszenie trwa przy tym, co szlachetne. Beztroskie kobiety, powstańcie, słuchajcie mojego głosu. Córki, które czujecie się bezpieczne, usłyszcie moje słowa. Za rok i kilka dni stracicie poczucie bezpieczeństwa, bo winobranie zniszczone, nie będzie już zbioru owoców. Zatrwóżcie się, beztroskie, nie czujcie się bezpiecznie. Rozbierzcie się i obnażcie, przepaszcie sobie biodra. Podnieście żałobny lament nad losem rozkosznych łanów, nad urodzajną winnicą, nad ziemią ludu mojego, którą porastają ciernie i osty, nad wszystkimi domami wesela rozbawionego miasta. Jak pałac opustoszeje, wrzawa grodu ucichnie, wzgórza zamkowe i baszty na zawsze staną się odludziem, siedliskiem dzikich osłów, pastwiskiem dla stad. Tak będzie do czasu, gdy zostanie wylany na nas duch z wysoka. Wtedy pustynia zmieni się w ogród, a ogród za las będzie uznany. Prawo zamieszka na pustyni, a sprawiedliwość osiądzie w ogrodzie. Dziełem sprawiedliwości będzie pokój, a owocem sprawiedliwości spokój i bezpieczeństwo na wieki. Mój lud zamieszka w oazie pokoju, w bezpiecznych siedzibach, w zacisznych, beztroskich miejscach. Las padnie od gradu, a miasto dozna poniżenia. Szczęśliwi, którzy sieją przy wodach, bydło i osły puszczają swobodnie. Bardzo ciekawe, kochani, takie wezwanie do czujności, wezwanie, żeby nie żyć w taki sposób, wiecie, beztroski, czyli żeby się nie martwić, ale Tak będzie do czasu, aż Duch będzie wylany z wysoka. Zobaczcie, kochani, oni jeszcze byli przed zesłaniem Ducha Świętego. Tutaj prorok mówi, taki czas kiedyś przyjdzie, kiedy Duch Boży zacznie rządzić w waszych sercach, jeżeli go oczywiście przyjmiecie. Wtedy naprawdę będziecie mogli żyć beztrosko. Kochani, Stary Testament o tyle się trudno czyta, że to jest wszystko jeszcze bez Pana Jezusa. Te wszystkie wezwania są trochę jakby tylko takie po ludzku, są takie jakby co człowiek może zrobić samą swoją mocą. Może pamiętacie, u świętego Pawła były takie fragmenty, gdzie on mówił, dawniej było prawo, które było wychowawcą, czyli takim ludzkim, no właśnie ludzkim nauczycielem, który miał cię nauczyć, jak trochę lepiej żyć. Ale on mówi, od momentu, kiedy przyszedł Chrystus, od momentu, kiedy Duch Święty został wylany, jesteśmy w zupełnie innym świecie. My naprawdę mamy dużo łatwiej niż oni, kochani. Oczywiście mamy o tyle, o ile tego Ducha Bożego przyjmujemy, o ile z Chrystusem żyjemy. Ale jeśli żyjemy, to naprawdę jakby nasze wszystkie ludzkie wysiłki są pomnożone przez Ducha Bożego. Każdy, kochani, kto żyje naprawdę blisko Pana Jezusa, żyje pod Duchem Bożym, wie o tym, że wtedy się da rzeczy, których się normalnie po ludzku nie da. Możemy się tylko cieszyć, że żyjemy już po Panu Jezusie, a nie przed Panem Jezusem.